Taki kubełek sobie nabyłem. Ach, podobno tytanowy. Stop tytanu. Nie wiem, czy taki jest naprawdę. No wygląda jak taki kubek wykonany właśnie z tego stopu. Jest bardzo lekki. Ma kolor tytanowy. Kupiłem go, bo był tani, a ja jestem cebulakiem, jeśli chodzi o kupowanie sprzętu. I zawsze lubię sobie porównać ceny w różnych miejscach i kupić tam, gdzie jest najlepsza cena. A tak naprawdę próbowałem kupić kubek stalowy z pokrywką, bo mam taki zwykły kubek, tylko nie ma pokrywki i czasem jak się gotuje na ognisku, na ogniu, no to tam wlatują różne farfocle z drzew, jakiś popiół, tego typu rzeczy. No i nie da się kupić stalowego kubka z pokrywką. No to kupiłem taki tytanowy. Trochę mały się okazał, tylko 420 ml. Mógłby być półlitrowy, no ale dobra. Dodatkowo w środku jest łyżeczko-widelec. O, coś takiego. No i można sobie tam coś podjadać. Dodatkowo sprzedawca dorzucił w cenie kubka taką łyżeczkę długą. I ona ma rękojeść z tytanu, ale już główkę chyba ze stali po prostu, z cienkiej stali, tak mi się wydaje. No fajnie, przyda się. I zaczynamy od herbaty. Bo oczywiście plan był taki, że nie jem śniadania, wyruszam z samego rana do lasu i to, co nazbieram, zjem na śniadanie. No problem w tym, że nic kuźwa nie nazbierałem. Oczywiście mam na myśli grzyby. Aha, to jeszcze. Czekaj, to. Te rączki. Okej.
No, najpierw herbata. Także plan rezerwowy to jest konserwa. Dobrze, że to wziąłem, bo już naprawdę zsiemię w brzuchu. Także będę wcinał takie coś. Bogracz węgierski, firma Rolnik. Jestem sceptyczny, no ale coś takiego udało mi się kupić. Składniki: woda. No jak coś na pierwszym miejscu jest woda, no to zapowiada się słabo. Chyba że to jest zupa po prostu. Ja zawsze myślałem, że bogracz to jest coś w rodzaju gulaszu, takiego gęstego, ale może to jest po prostu zupa. Więc woda, mięso wołowe 23,5%, ziemniaki 5,5%, koncentrat pomidorowy, przyprawy, a w skład przypraw wchodzi sól, przyprawy, nie wiadomo jakie, cukier, warzywa suszone, aromaty, glukoza. Makaron 2% jeszcze tu jest, ok. I co jeszcze do tego? Mąka pszenna do zagęszczenia zapewne, skrobia kukurydziana i cebula suszona. No, ujdzie. Aczkolwiek, no, szkoda, że nie ma tutaj jeszcze obok tych ziemniaków, nie wiem, jakieś marchewki, jakieś pietruszki, no, jakichś takich warzyw, które by dodawały trochę smaku, ale zobaczę. Zupa podgrzana, gorąca. Jest tu trochę mięsa, takich parę większych kawałków i trochę takiego mięsa rozdrobnionego, zagęszczającego nam trochę zupę. Oczywiście jest to zasłone, jak dla mnie. Ja się już chyba nigdy nie dostosuję do smaku tych wszystkich konserw, bo one zawsze są zbyt mocno posolone. Jest tutaj makaron, taki trochę w typie łazanek. Ziemniaki pokrojone w drobną kostkę. I do tego widzę jakieś maluteńkie kawałeczki marchewki, czyli jednak jest. I papryki czerwonej. Bardzo malutkie. Śmiało można by dać trochę większe, panie rolniku. Dlaczego ludzie oglądają filmy, jak inni ludzie coś jedzą? Nie rozumiem tego. Ale powiem, że sam lubię kręcić takie filmy. Nie wiem, o co tu chodzi.
Ale pokazywanie, jak się coś gotuje, nawet jeżeli to jest tylko podgrzanie gotowca ze słoika i zjedzenie tego gdzieś na łonie przyrody przed kamerą, no jest dziwnie pociągające. Dziwna sprawa. Jakaś forma ekshibicjonizmu chyba. Ale tak sobie to jem. I to nawet nie jest złe. Jak się człowiek przyzwyczai już do tego poziomu słoności, to jest spoko. Jest dobrze przyprawiony. Nie wiem, czy bogracz nie powinien być bardziej pikantny. Ale jest tu trochę pieprzu, jest tu trochę papryki. Ogólnie nie jest to jakieś takie kompletnie pozbawione smaku, więc tu już duży plus. Ponoć wyznacznikiem tego, czy naczynie jest wykonane ze stopu tytanu, jest to, że szybciej stygną potrawy w takich właśnie naczyniach. I mam wrażenie, że ten kubek już nie jest tak gorący. To minęło parę minut od zagotowania się. Jakby był gorący kubek stalowy, ale może to jest tylko taka siła sugestii. Natomiast bardzo szybko ten uchwyt ostygł. Jeszcze nie wiem, jak się sprawuje na żywym ogniu ten kubek, ale w kolejnych filmach na pewno będę korzystał z piecyka na drewno i zobaczymy, ile wytrzyma, czy się nie przepali. No nie powinien, jeżeli jest z tytanu. A co do zupy? Nie no, najlepszym składnikiem jest zdecydowanie to mięso. To jest wołowina i to jest smaczna wołowina. Jest miękka, jest tu trochę tłuszczyku. No ciekawe, gdyby Ed Red zrobił bogracz i porównać to z takim bograczem za... Ile to kosztowało? 5 zł czy 6? Coś koło tego. Czy byłaby duża dysproporcja? Ale muszę powiedzieć, że jak na swoją cenę, jak na takie awaryjne danie, kiedy już nic innego nie ma, a trzeba coś zjeść, żeby nabrać sił, to jest to całkiem spoko. Fajnie, że jest jeszcze makaron, no bo dodatkowo zagęszcza zupę, no i jest trochę więcej tej treści. No tu trochę przegięli z tym tłuszczem. To mi wygląda na po prostu kawał samego tłuszczu. Nie wiem, czy to zjem. Nie. Nie zjem. No, panie rolnik, pochwaliłem. Pochwaliłem chyba na wyrost. Takie coś dawać do konserwy? Nie, nie, nie. Gdyby to był kawałek mięsa. Ale nie, to po prostu kawał jakiegoś chamskiego tłuszczu. Dobra, dojem, dopiję i będę się chyba zbierał, no bo co poradzę.